Klimatyzacja w domu nie musi oznaczać dużego wydatku. Porozmawiamy dziś o tym, jakie są rodzaje klimatyzacji, który wybrać, żeby nie przepłacić, a na deser praktyczne wskazówki i odpowiedzi na pytania, które zadają nam klienci. Klimatyzacja kojarzy nam się najczęściej z wiszącą jednostką na ścianie, kosztownym montażem oraz koniecznością wiercenia dziur w ścianach i ciągnięcia instalacji przez całe mieszkanie. Jakie są wady i zalety takiego rozwiązania? Do zalet niewątpliwie należą choćby wysoka efektywność chłodzenia, szczególnie w przypadku dużych powierzchni, czy cicha jednostka wewnątrz pomieszczenia. Niestety, takie rozwiązanie jest drogie, wymaga profesjonalnego montażu, a koszty często przekraczają kilka tysięcy złotych. Drugim typem są klimatyzatory przenośne. Nie wymagają one skomplikowanego montażu ani ingerencji w strukturę budynku. Wystarczy podłączyć je do prądu, wyprowadzić rurę i gotowe. Choć nie są tak ciche i wydajne jak klimatyzatory typu split, mają kilka istotnych zalet. Są znacznie tańsze, nie wymagają usług instalatora, może się przenosić z pokoju do pokoju, a po sezonie schować do szafy lub piwnicy. To idealne rozwiązanie dla osób wynajmujących mieszkanie, chcących uniknąć remontów lub po prostu szukających szybkiej ulgi w czasie upałów, bez inwestycji rzędu kilku tysięcy złotych. I właśnie o takich klimatyzatorach dziś porozmawiamy. Na co warto zwrócić uwagę przy wyborze klimatyzatora przenośnego? Przygotowaliśmy trzy modele z różnych półek cenowych, na przykładzie ich przedstawimy najistotniejsze cechy, na które warto zwrócić uwagę przy zakupie. Najważniejszym parametrem każdego klimatyzatora jest jego moc chłodnicza. To od niej zależy, jak skutecznie urządzenie obniży temperaturę w naszym mieszkaniu. Zwykle podawana jest ona w kilowatach, ale uwaga, moc chłodnicza to nie to samo co moc pobierana z gniazdka. Zaraz to pokażemy w praktyce. Przede mną trzy modele o różnych mocach: cztery przecinek siedem kilowata, trzy i pół kilowata oraz dwa przecinek sześć kilowata. Sprawdziliśmy ich rzeczywisty pobór prądu na watomierzu w trybie maksymalnego obciążenia, a poniżej widzicie uśrednione wyniki. Jak widzicie, wydajne chłodzenie wcale nie oznacza ogromnych rachunków. No dobra, kilowaty to jedno, ale najważniejsze, by klimatyzator realnie chłodził Twoje pomieszczenie. W specyfikacjach często znajdziesz też wartość podaną w B T U. jeden metr kwadratowy przy standardowej wysokości pomieszczenia, czyli około dwa i pół do dwa przecinek siedem metra, wymaga stu do stu pięćdziesięciu B T U. Dla większego komfortu i cichszej pracy warto dodać sobie około dziesięć procent zapasu. W internecie znajdziesz kalkulatory, które pomogą obliczyć odpowiednią wartość B T U dla konkretnego pomieszczenia. Hałas, tuż obok rachunków za prąd, jest kolejną obawą użytkowników. Przenośne klimatyzatory generują zwykle pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt pięć decybeli. To tak jak rozmowa przy stole lub odkurzacz w oddali. Co ważne, większa moc chłodnicza często oznacza, że urządzenie szybciej chłodzi, więc krócej pracuje na pełnych obrotach, a co za tym idzie, jest po prostu ciszej. Klimatyzatory przenośne, oprócz chłodzenia, osuszają też powietrze, a to oznacza, że wytwarzają skropliny, czyli wodę, którą trzeba odprowadzić. I właśnie dlatego już na starcie warto sprawdzić, jak dany model sobie z tym radzi.
Te, które testujemy w tym filmie, mają kompletne rozwiązanie. Zbiornik na skropliny, dolny odpływ do ręcznego opróżniania i górny awaryjny, do którego można podpiąć wężyk i wystawić go na przykład na balkon, czy też do zewnętrznego pojemnika i nie martwić się przepełnieniem zbiornika. Jak to działa w praktyce? W normalnych warunkach klimatyzator sam odparowuje większość wilgoci, po prostu wydmuchuje ją razem z powietrzem przez rurę. Ale jeśli jest bardzo wilgotno albo uruchomisz tryb osuszania, zbiornik zaczyna się zapełniać. Gdy dojdzie do maksymalnego poziomu, urządzenie samo się wyłączy i na wyświetlaczu pokaże się komunikat o konieczności opróżnienia pojemnika. I właśnie w takich sytuacjach górny odpływ to ogromna wygoda. Wystarczy podłączyć wężyk i nie musisz się niczym przejmować. Pilot to standard, no ale no cóż, nie zawsze go mają pod ręką. Natomiast telefon? Raczej się z nim nie rozstajemy. Ważną funkcją ułatwiającą korzystanie z klimatyzatora jest funkcja WiFi. Obecnie występuje w większości urządzeń tego typu, a zupełnie zmienia komfort korzystania z urządzenia. Dzięki niej możemy włączyć i zaprogramować urządzenie z każdego miejsca na świecie, ustawić harmonogram pracy, dzięki czemu nasza klimatyzacja może włączać się w każdy dzień tygodnia, chwilę przed naszym powrotem z pracy. A urządzenia współpracujące z aplikacją Tuya Smart można połączyć na przykład z termometrem działającym na tym samym systemie, przez co klimatyzator może włączać się według temperatury i obniżyć ją do pożądanej wartości. Obrotowe kółka to mały detal, ale naprawdę robią różnicę. Gładko przetoczymy sprzęt z pokoju do pokoju, nawet po dywanie czy też progu między pokojami. Przyszedł moment na najczęstsze pytania i odpowiedzi, czyli wszystko to, o co pytają nas klienci przed zakupem klimatyzatora przenośnego. Czy klimatyzator działa bez rury? Nie do końca. Rura w klimatyzatorze przenośnym służy do odprowadzania gorącego powietrza na zewnątrz. Bez niej ciepło zostaje w pomieszczeniu, co sprawia, że urządzenie traci swoją skuteczność. Działa wtedy bardziej jak zwykły wentylator niż klimatyzator. Jak uszczelnić okno pod klimatyzator? Najlepszym i najprostszym sposobem jest zakup specjalnej uszczelki do okna. Taki zestaw kosztuje niewiele, a zdecydowanie poprawia komfort chłodzenia. Ciepłe powietrze nie wraca do środka, a klimatyzator działa znacznie efektywniej. Czy jednym klimatyzatorem można schłodzić dwa pokoje? I tak, i nie. Jeśli będziemy przestawiać urządzenie między pomieszczeniami, jest to możliwe. Klimatyzatory przenośne chłodzą skutecznie tylko to pomieszczenie, w którym aktualnie się znajdują. Jeśli chcesz schłodzić drugi pokój, wystarczy przenieść klimatyzator. Na tym właśnie polega ich mobilność. Jak widzicie, klimatyzatory przenośne to świetna opcja dla osób, które nie chcą od razu inwestować dużych pieniędzy albo jeszcze nie są pewne, czego dokładnie potrzebują. Są wygodne, kompaktowe i nie wymagają żadnych przeróbek w mieszkaniu. Po prostu stawiasz, podłączasz i chłodzisz. Jeśli chcesz sprawdzić modele, które przedstawiłem w filmie, linki znajdziesz w opisie poniżej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.